Mam tutaj takie fajne karty miodowe. Zaraz zobaczycie czemu. One są po prostu żółte, tak? Zamiast po prostu czerwonych jest, są żółte wszystkie karty, a zamiast czarnych są po prostu białe te otoczki. Także pomieszamy te karty, żeby tutaj, wiecie, nie było żadnych podejrzeń. Możemy je też potasować, tak, nie ma problemu. Dajmy to w ten sposób. No dobra, starczy. Także poprosiłbym widza o wybranie jakiejś losowej karty i którą zwykle właśnie on by ją widział, tak? Ale na poczet filmu możemy ją odsłonić. I to jest, tak jak mówiłem, są widzicie, białe otoczki. To jest dziewiątka pik, tak? Ja wybiorę jakąś czerwoną kartę, w tym przypadku żółtą. Zaraz zobaczycie czemu. Mm, dobra, także tutaj jest tak. Czerwoną wybierzemy. No niech będzie może ta karta. Tak? I tą kartę włożę w jakieś tam miejsce, nie ma znaczenia, ale ta trójka karo pomoże mi znaleźć tą dziewiątkę pik. Także dobra, powiedzmy, że włożę ją może tu, dobra, i ona będzie widoczna dla Was. Tak, tak więc, gdzie ta dziewiątka? O, znikła, już, już znikła. <laughs> Dobra, jest. I teraz y, tą kartę, tak jak pamiętajcie, dziewiątka pik. Przekładamy, bo to każdy może przełożyć, nawet lepiej, żeby widz przekładał. Dobra, i powiedzmy, że ta dziewiątka gdzieś tam jest na dole. Znowu znikła, ale widzicie, jaka szybka już znikła, tak? No, może zrobimy tak, żeby była bardziej na dole. Teraz będę potrzebował dwudziestu sześciu kart. No, wiecie, żeby była akurat połowa talii. Później Wam powiem, po prostu zobaczycie w sumie w sensie, czemu tak. Tak więc będę tutaj wliczał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, siedem, dwa, trzy, cztery, pięć, dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć, tak, czyli w sumie powinna być połowa tych kart. No jest. Teraz będę wykładał te karty tutaj, żeby były cztery kubki, aż znajdziemy tą moją kartę odwróconą, może być tu albo tu, i zobaczycie, co się stanie. No. Dwa lata później. Cierpliwości. O, mamy. Tak, to była moja karta. I teraz tutaj powinna być wasza. Jest. Fajny efekt, co? Ale to by nie było na tyle. Mamy cztery kubki. Tak, trochę je rozwaliłem, ale one są dosłownie odseparowane od siebie. Teraz zobaczcie.
As jeden, as drugi. Czarne to są karty. A powiedzmy, możemy teraz mówić na poczet filmu, że są białe i żółte. I teraz zobaczcie, tam gdzie jest właśnie, no powiedzmy ta, ten biały as, wszystkie tutaj powinny być białe karty. I jest tak. Tutaj tak samo wszystkie powinny być żółte. Wszystkie są żółte, dosłownie wszystkie. Tutaj, gdzie był as, powinny zostać białe. I tutaj czwarty as, żółte karty. Niezłe, co? I pamiętajcie, ta karta znalazła tą kartę jeszcze dodatkowo. Pozdrawiam, do następnego razu.